Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Tarzan, witaj.
Siemanko.
Kolejna sportowa walka w twoim wykonaniu.
Kurwa no. Mocne, mocne zestawienie, no.
To chyba nie tak miało być, co? Miało być freakowo, a tu sportowo.
No miało być kurwa inaczej, ale jest jak jest, no. Trzeba brać to, co jest, nie ma co wybrzydzać.
A jak jest? Jest dobrze?
Jest dobrze.
Jak przygotowania?
Dobrze. Jest, a my widzieliśmy się na highleague'u, nie? Gadaliśmy. No, coś tam gadaliśmy na highleague'u.
Wszędzie się widzimy.
No co, cały czas no, w treningu jestem teraz. W środę tylko wychodzę, idę na plan zdjęciowy nowego reality show. Na około 10 dni, 2 tygodnie, zobaczymy. No i to mi trochę przeszkodzi w przygotowaniach, ale...
A to 10 dni bez treningów?
Czego ty chcesz? A gdzie ty jedziesz, kurwa? No to weź, bo ja chcę iść coś zjeść.
To jak? 10 dni bez treningów?
No. Ale powiem ci, tam będę miał duży trening.
To taka duża dziura, nie? To jaki? Psychiczny.
Oj, fizyczny.
Tak? A co za reality?
No, to będzie mocne. Nie mogę powiedzieć. Jak wyłączymy kamerę, to ci... Nie, to ten.
Dobra, ale w TTV czy w innej stacji?
TTV. Najgrubsza produkcja na ten moment TTV. Najbardziej dofinansowana, czy jak to się mówi? No. Powiem ci.
Co tam mniej więcej zarys?
Wiesz co, no, survival.
No zarys jakiś masz? Aha.
I eliminacyjnie, wiesz, że będziemy, wiesz, Polska.
Okej, Polska czy za granicami? Kurczę, no 10 dni bez treningów to no, jeszcze na Kajmano.
No chuj, no, będę trzeba go najebać bez treningów. <laughs>
Dobra, tutaj ci się już rysują kolejne konflikty, kolejne jakieś walki, co? Na horyzoncie czy nie?
No coś tam jest, nie?
Kto tam na horyzoncie jest?
Ty, kurwa, Rataj coś mnie wyzywał w tym. Rataj mnie wyzywał i kto mnie jeszcze wyzywał? Nie wiem, no każdy chce się ze mną bić, ja nie wiem dlaczego, bo myślą, że jestem super rozpoznawalny. Pytają się mnie, kurwa, czy ja kupuję followersów, kurwa, wiesz. Od 3 lat w telewizji siedzę, kurwa, tak naprawdę.
Kupujesz czy nie?
Nie, no co ty? Gdzie?
Co to w ogóle za oskarżenia, że kupujesz, aha, że na Instagramie, tak?
Nie, pytają mnie, czy wiesz, czy ten.
Czy... Aha, pytają.
Nie, no gdzie?
A ile masz?
Ja mam chyba 116 tysięcy.
To nie jest jakoś mega dużo, nie? Chyba.
Nie, no wiesz, ja sobie stopniowo, małymi kroczkami sobie to, kurwa, wiesz, uzupełniam.
Znaczy dla mnie dużo, ale ogólnie na tle wszystkich influencerów.
Nie, no ogólnie, wiesz, ja nie jestem takim, zauważyłeś, że ja nie jestem jakimś, kurwa, wiesz, szuroburu, kurwa, atencjuszem. Ja robię swoje, wiesz, wychodzę tutaj do walki, on jest pewny siebie, mówi, że 1%, kurwa. Wziął walkę ze mną, bo jestem rozpoznawalny, tak mi się wydaje, że wiesz, że myśli, że będzie miał łatwą przeprawę. Bomba tak samo mówił, że mnie szybko rozjebie. No zobaczymy, no.
Okej, a jeśli popatrzysz na swoją formę podczas walki z bombą, a tą lepsza teraz?
Lepszą mam. Lepsza jest. Przepracowałem rzeczy, nad którymi wtedy nie mogłem ze względu na kontuzję, bo ja wyszedłem z kontuzją do bomby i nie mogłem przepracować niektórych rzeczy, a teraz je przepracowuję, więc no będzie inaczej, no wychodzę, wiesz, do mega wyzwania, ale przełamuję swoje jakby lęki, wychodząc do tej walki.
Jakie są twoje lęki?
Nie mogę ci powiedzieć.
Nie, no może trochę powiedzieć.
Nie mogę.
Zaraz będziesz w survivalu brał udział, to wszystko się tam wyda. To musisz powiedzieć, jakie jest. To jeden z lęków.
Nie mogę. Ty, no ja jakim survivalu, ja nie wiem, o co ci chodzi, weź to wykasuj.
Już powiedziałeś.
Ten też najebany, no wszyscy tu są najebani. Twój operator ledwo co stoi.
A to ja nie biorę za niego odpowiedzialności.
O, no dobrze.
To już widzowie ocenią, jak będzie kamera krzywo ustawiona, to będzie jego wina.
No. Dobra, to mówkaj.
No to te powiedz o tych swoich lękach.
Nie mogę.
Nawet jeden powiedz.
Jeden? Boję się ciemności.
O.
No. Widzisz?
To jak będzie <laughs> słabo, jak będzie awaria prądu, nie?
<laughs> No nie, mam lęk wysokości paniczny. No.
Okej, czyli lęk wysokości i boisz się ciemności.
Nie, ciemności tak nie, ale lęk wysokości mam paniczny, nie? Jak staję, wiesz, na taborecie, mówię uuu.
Jeszcze domyślam, co na tym survivalu będzie.
No, a jak na rolkach, kurwa, to wiesz, jak tyczka na rolkach, nie?
Dobrze, że walka ring nie jest jakiś mega wysoki, nie?
No tak, dokładnie tak, no.
Dobra, rewanż z bombą, brałbyś to pod uwagę w ogóle?
Nie ma takiej może, nie ma takiego sensu w ogóle, wiesz, o co chodzi?
Słaby jest twoim zdaniem?
Co?
Słaby jest twoim zdaniem?
Nie, dlaczego tak mówisz?
No tak pytam się.
Nie, nie jest słaby, tylko nie wydaje mi się, że teraz jest taka potrzeba tego. On robi swoją karierę, ja idę w swoją stronę, każdy ma swoje wyzwania i niech każdy idzie w swoją stronę, no. Możemy się spotkać, pewnie po przyjacielsku się spotkamy, kurwa, na sali i pewnie się ponapierdalamy, ale tak to nie, żeby gdzieś tam już na jakiejś gali to robić, nie?
Okej, dobra, no to zdrówka życzę i powodzenia.
No to siemanko, buongiorno.
Trzymaj się.